Dobra, śpieszymy się na stadion reprezentacji Polski w Sankt Petersburgu. Yy, ten, ten. Idziemy do Sankt Petersburgu i zaraz będzie mecz, więc zaraz się widzimy, bo musimy tu załatwić formalności, bilety i tak dalej.
Sankt Petersburgu.
Zaraz się widzimy. Oni nie mają żadnego zawodnika z Realu na przykład.
Przewagę na początku pokazać rywalowi, że tutaj nie będzie dzisiaj lekko,
Dobra, Pazdan jest. Oczywiście Mierzeje...
Jest.
łatwo i przyjemnie, tylko
Jest skurwiel.
Mierzejewski jest.
trzeba będzie wyszarpać.
Jest skurwiel.
Ja też spodziewać się, spodziewam się tego, że dzisiaj do
Ej, proszę używać słów normalnych, a nie
Jest
głosu dojdą
wulgaryzmów.
skurwiel.
nasi pomocnicy, że Robert Lewandowski będzie
Skurwiały Borysów. Dobrze, jestem.
Dobra, to
dzisiaj
Jest.
lepszy, Grobel niewychowany, to nie umie
posługiwany z lewej i z prawej strony podaniami.
No, ja mam wielką nadzieję, że nasi wahadłowi, no przede wszystkim
używać normalnych słów. No ale co poradzimy? Tutaj <laughs>
Jest pompa, jest
Jóźwiak, bo
jest pompa.
szczęsny.
nie ukrywam, Dibusz gra w ataku.
Jest. Jest kolega, to następny kolega. Wszyscy po kolei, tu jeszcze jest kolega.
Liczę trochę mniej, a nawet z pewną nieśmiałością powiem,
Tu.
Co powiesz o Polsce?
wolałbym, żeby nie tak często atakował.
Ja? Czekaj, są ludzie wszyscy.
Jest pilot.
Wszyscy są, cały stadion gotowy.
Witamy bardzo serdecznie na meczu Polska-Słowacja.
Kibice są gotowi na Sankt Petersburgu.
Ja pierdolę.
Siemano tu Domino. Wszyscy są gotowi, zwarci do dopingowania, także zapraszamy do widowiska tutaj. Grobel będzie dopingował i...
Występ podopiecznych Adama Nawałki na boiskach Francji.
Zaczynamy! Zaczynamy.
On na pewno wlał w kontekście turniejów gdzieś wiarę.
Ale mi się ręce trzęsą.
Na czele z Robertem Lewandowskim kilku naprawdę świetnych piłkarzy odegrać na czas.
Polska biało-czerwoni. Ile kibiców tu jest, po prostu coś pięknego.
Dobry wieczór, kłaniamy się. Kazimierz Węgrzyn, Mateusz Borek.
Lecimy! Polska!
Nikt im nie zabrania marzyć, a teraz tak Mazurek Dąbrowskiego.
Co? To dawaj, czekaj, chodź tutaj. My żyjemy! Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Dawaj! Lecimy! Dawaj! Ej, zobacz jak... Aha, zobacz, ty.
Błyskawicznie do prawej strony do doświadczonego Pekarika.
Super, dobra, będę tak nagrywał.
Tak, ale już to ustawienie, pierwsza minuta pokazana, pokazuje nam, że Rybus jednak będzie.
Mniej więcej tylko będę tak.
Ta gry jest Hamsik, jest także Maki, te stałe
Co nie robił? Nie wiem, dawać Polacy!
Wyjazd z tym,
fragmenty.
Arek,
wyjazd z tym!
To jest na pewno bardzo mocny punkt reprezentacji Słowacji.
Arek, się dobra, trudno.
To był też w ostatnim czasie duży problem w fazie defensywnej naszej drużyny narodowej.
Wyjazd z tym!
Hamsik.
O Jezus.
Jest wrzutka, kto to zamyka zgranie.
Wybij!
Wyjazd z tym!
Wybroniliśmy się.
Kurwa, wybij! No jak?
No, jest niebezpiecznie tutaj
Wyjazd z tym!
Polacy, dawaj!
Hawata
Dobrze!
Tak jest!
Lewandowski.
Jedziesz teraz!
Kontra!
Gdzie trzeba,
Jedziesz!
Pięknie!
to są niebezpieczne piłki takie przegrane na zapleczu.
Dobrze, nabij go, ładnie. Brawo!
Lewandowski czeka, czeka w środku na podanie Zieliński.
Dawaj!
Po prawej stronie już ukazuje się Jóźwiak.
Druga strona, druga strona!
Tak, zwolniliśmy. Może nie było tutaj szans za bardzo, może na lepsze chociaż trochę, może wyjście, jeszcze dynamiczniejsze
Kurwa, druga strona tam była.
Ajajaj.
podejście.
Może pierwszy jest też lewonożny Maciej Rybusa, więc niewykluczone, że za chwilę ta piłka będzie bita do bramki, w której stoi Dubrawka. Tak jest, Rybus.
Ale dochodząca fajna. Kurwa!
Piątkuje
Strzelaj!
Uderz to!
Dubrawka, jeszcze Linetty.
Strzelaj! Dawaj!
Jezu.
Krychowiak.
Dobrze, super.
Przekazanie piłki Linettemu.
Super!
Klich.
Dawaj do środka.
Ale to klik był. Dobre!
Ładna!
Jest z pola karnego Słowacy.
Kurwa, dobra, nasza, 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 nasza,
Dawaj!
Dośrodkować i wciąż jesteśmy przy
dobrze.
Już jak?
piłce Zielińskiego.
Dorzuć to!
Jeszcze przekazanie przez Klika.
Dorzuć to!
Gol!
Jóźwiak do pole karne, sytuacja.
Gol! Kurwa, końcu! Ja pier...
Wybijają Słowacy.
Kurwa, prawie.
To była najlepsza akcja.
O!
Takie akcje chcemy oglądać.
Dawaj!
To było płynne, to było szybkie, to było zorganizowane.
Kurde!
To było widać, że y, to wszystko dobrze funkcjonuje. Ogromny błąd Jóźwiaka.
Kur!
On musi od środka pilnować i asekurować.
Nie no, przegrywamy jeden zero, kurwa, masakra.
Bereszyński powinien przede wszystkim nie dopuścić do tego, żeby dojść do linii. Jeżeli już podszedł, podeszła mi pomóc, to, to do końca konsekwentnie.
Wody ci dam na jeden zero przegrywamy, ale my kibice się nie poddajemy.
No też jeszcze trochę pechowo ta piłka odbiła się.
Kibiców jest sporo.
E, widzimy od naszego
Miejmy nadzieję, że się uda wygrać, bo... Polska!
W środku piętnaście Klich, dwadzieścia Zieliński, dziewiątka Lewandowski.
Polska! Polska!
Tutaj widzimy ustawienie jeden cztery trzy trzy, natomiast
Lecimy! Przegrywamy jeden zero niestety. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie wyjdziemy z lepszym zdecydowanie nastawieniem. Wywiad był, udzielaliśmy w K dwadzieścia cztery, więc bardzo ciekawy.
Podglądamy grupowych rywali Polaków.
Piękni kibice oczywiście.
Młodzi
Tak jest! Tak jest! Jest! Mamy to! Mamy to, kurwa! Tak jest!
No i dobrze, i teraz mamy właściwie drużynę, która złapała już od razu ten moment taki dobry yy, i powinna pójść za ciosem.
Polska! Polska!
widzimy
Polska!
Zwycięstwo jest.
Polska! Polska!
Weź to tą flagę.
przez kapitalny Zagranie Mateusza Klika, taki no look pass.
Polska!
Teraz dwadzieścia Mach i siedemnaście Hamšík za plecami Dudy, który gra z
Potem ustawimy się. Musimy być krótki w miarę materiał. Cieszę się. Aaa, pompa! Jest pompa!
Dubrawka.
Będzie na Gol, kurwa!
Mamy Rybusa, wraca Kucka, wybija Škriniar.
Dobra, ale lepiej, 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 lepiej.
Ale dobre wejście, dobre wejście Rybusa. W tych
Kurwa mać!
Jezus!
Bardzo ładnie.
Zajebista akcja, brawo!
Zakończyć to golem. Zobaczmy, w tej pierwszej połowie widzieliśmy Linettiego, który...
Bardzo ładnie.
Lewandowski, dośrodkowanie. Ale nie przeszła ta piłka pierwszego zawodnika, który stała, był to Duda, teraz lewą nogą.
Dawaj jeszcze raz. Dawaj. Tak. Świetnie. Aj!
Bednarek, pięciu naszych graczy w szesnastce, dośrodkowanie Rybusa.
Dorzuć teraz.
Strzelaj.
Lewandowski, Linetty.
Dawaj no! Nie.
Wybija Škriniar.
Uderz jeszcze.
Duże problemy Słowaków.
Dobrze, nasza, nasza, nasza.
Próbujmy to wykorzystać. W takiej sytuacji, gdzie wydawało się,
Czerwona!
Ty, no zobacz, co on zrobił, no.
że ta piłka już mu ucieknie.
Polska!
Proszę zobaczyć, czy się zorientował.
Polska!
Jeszcze i tutaj wykorzysta zaczepienie nogi przez Rzut wolny.
Polska! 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 Polska!
Dobrze, Paweł ewidentnie.
Polska!
Wcześniej wydaje mi się, że powinien zagrywać do Klika.
Polska! Polska! Polska!
Był taki moment opadłej piłki w polu karnym.
Polska! Polska!
Klich tam czekał, wymienili się właśnie Klich.
Polska! Polska! Polska!
Zwrócił uwagę, że on mógł
Dawaj lewy!
Dawaj!
piłkę delikatnie zagrać.
Będzie gol, mówię wam.
Piotr Zieliński, Robert Lewandowski, jeszcze czterokrotnie rumuński sędzia wyznaczył ten
Będzie gol! Dawaj lewy, proszę! Dawaj!
Wal to, wal to.
dystans, tę odległość, gdzie stanął mur teraz słowacki ustawiony przez Dubrawkę.
Czekaj, kto może strzelać? Lewy albo...
Stoi tam czterech,
Lewy albo Zieliński, lewy.
Lewy, nie, lewy raczej.
Słowaków. Jak to zagramy?
Lewy po dolnym, znaczy po
Dawaj, dawaj.
Nie, myślę, że na spojenie będzie
tym, lewy po...
Glik, Krychowiak,
leciało.
No po krótkim.
Jóźwiak, Bednarek, oni są w
No, dobry to, ej, ma dobrą pozycję dla niego.
Ale stawiam, że będzie
tej chwili w polu karnym Słowaków.
Nie, będzie dorzucał.
słupka i do bramki.
Będzie dorzucał, będzie dorzucał ją.
Pięćdziesiąta ósma minuta. Lewandowski z Zielińskim.
Nie, będzie strzał.
Lewandowski, skała opoka w defensywie, ale to jest też facet, który daje temu zespołowi coś ekstra przy stałych fragmentach.
Ale ładnie szło! No niestety, no niestety.
dwa tysiące ósmy Mistrzostwa Europy Niemcy zero dwa, dwa tysiące dwunasty u siebie Grecja jeden jeden.
Przegrywamy. Niestety, przegrywamy.